W najbliższy piątek Klub Honorowych Dawców Krwi działający przy puławskich Azotach organizuje kolejną akcję krwiodawczą. Będzie to następna okazja do polepszenia sytuacji w lubelskich bankach krwi. Krwiodawcy będą przyjmowani w godzinach od ósmej trzydzieści do trzynastej. Chętni do uczestnictwa w akcji powinni wysłać S M S na wskazany przez organizatora numer telefonu, w treści wpisując swoje imię i nazwisko. Będzie to równoznaczne ze zgłoszeniem zamiaru uczestnictwa w akcji. Miejscem zbiórki będzie tradycyjnie budynek Dyrekcji Puławskich Azotów przy bramie numer jeden, zlokalizowany przy Alei Tysiąclecia Państwa Polskiego trzynaście. Piątkowa akcja, oprócz oczywistego celu, jakim jest zwiększenie ilości krwi dostępnej dla szpitali, będzie również formą uczczenia siedemdziesiątej dziewiątej rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego, która przypada we wtorek. Według informacji aktualizowanych na bieżąco na stronie krew kropka info, obecnie najbardziej potrzebna jest krew z grupy A oraz zero. Na akcję zaproszeni są jednak wszyscy, niezależnie od posiadanej grupy krwi.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej osiemnaście w Puławach kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od ósmej do siedemnastej, a w sobotę od ósmej do czternastej. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska osiemnaście, telefon osiemdziesiąt jeden osiemset osiemdziesiąt sześć sześćdziesiąt trzy dwadzieścia pięć. Plus Oil, twoje auto jest w rękach profesjonalistów.